Cześć! Technologia się rozwija, detali jest coraz więcej i coraz więcej jest parametrów graficznych, którymi możemy się bawić na pececie. Bardzo dużo czasu zajmuje dojście do tego, co warto włączyć, a co nie, co należy wykluczyć, żeby zwiększyć wydajność, czego nie warto wykluczać, bo ma duży wpływ na grafikę. Oczywiście każda gra rządzi się własnymi prawami, ale pewne elementy są stałe. Dzisiaj przyjrzymy się najbardziej wymagającym parametrom graficznym oraz paru mitom związanym z wydajnością. Na pierwszy ogień idzie rozdzielczość. Zanim wyłączycie ten materiał i stwierdzicie, kolejne zestawienie, w którym mówią o rozdzielczości, każdy to wie, to uspokajam, będzie coś więcej niż standardowe banały. Wiadomo, że o rozdzielczości trzeba wspomnieć, bo to faktycznie jeden z najbardziej obciążających komputer parametrów. W sytuacji, w której uruchamiacie grę na ziemniaku i każda klatka na sekundę jest cenna, obniżenie rozdziałki poniżej tej natywnej dla waszego monitora zawsze pomoże. Zarówno w poprawie wydajności, jak i uczynieniu gry brzydszą, ma się rozumieć. Zmiana rozdzielczości ma tak naprawdę wpływ na wszystkie efekty w grze i stąd jej duże znaczenie. Każdy dodatkowy piksel generowany przez kartę graficzną to także dodatkowy piksel do obliczenia oświetlenia, cieni, wygładzania krawędzi itd. Tutaj dochodzimy do drugiej strony medalu. Zwiększenie rozdzielczości to jeden z najlepszych sposobów na poprawę wyglądu gry i dlatego oprócz rosnącej popularności monitorów typu 4K w grach pojawiają się też inne rozwiązania dla entuzjastów. Jednym z nich jest DSR od Nvidia, pozwalający po prostu na renderowanie klatek w wyższej rozdzielczości niż ta wyświetlana ostatecznie na monitorze. Nie jest to oczywiście efekt tak widoczny jak w wypadku wyższej klasy ekranu, ale zwiększa precyzję wielu efektów, poprawiając przy tym jakość w oczywisty sposób. Tak samo zresztą jak w oczywisty sposób cierpi na tym wydajność. O ile w wypadku tego typu technologii nie musicie się bać, że włączycie ją przez przypadek, to już przykładowo Black Ops 3 wspierało taki patent z poziomu menu, a że czasami kusi ustawienie wszystkiego na maksa, to warto zwrócić na to uwagę, gdyby gra odpaliła się jako pokaz slajdów. Wracając do wydajności, niektóre gry wspomagają też odwrotny zabieg. Rainbow Six Siege na przykład daje nam funkcję Temporal Filtering, która pozwala grze na renderowanie klatek w połówce domyślnej rozdzielczości i później wygładza je lekkim antyaliasingiem. Wiadomo, że wciąż daje to mało szczegółowy i rozmyty obraz, ale lepszy niż przy normalnym zmniejszeniu rozdzielczości. No i oczywiście da się na tym zyskać mnóstwo klatek na sekundę. Skoro już pojawiło się słowo antyaliasing, to wiadomo, co będzie numerem 2. To jest jednak kolejna rzecz, która zmienia się wraz z czasem, ale do tego przejdę jeszcze za chwilę. O wygładzaniu krawędzi mówiłem już bardziej szczegółowo w innym materiale. Przyjęło się tę opcję uważać za jedną z bardziej wymagających, ponieważ jej działanie również opiera się na pracy z obrazem o wyższej rozdzielczości niż ten ostatecznie widziany na ekranie. Tak jest przynajmniej w wypadku takich metod jak SSAA i w pewnym stopniu MSAA, ale do tego pierwszego, najbardziej łopatologicznego algorytmu zwanego supersamplingiem należy się wystrzegać najbardziej.
W ostatnich czasach sporo się jednak zmieniło. Konkretnie pojawiły się nowe metody wygładzania krawędzi, które działają na przeróżne sposoby. Mowa tutaj przede wszystkim o antyaliasingu postprocesowym, czyli takim, który działa na wygenerowanej już klatce i bazuje bardziej na filtrach oraz efektach graficznych. Takie na przykład FXAA to dość popularna metoda i nie należy się jej bać, bo wpływ na wydajność jest wręcz znikomy. W tym wypadku warto rozpatrzyć za to efekt końcowy. Często pojawiają się opinie, że postprocesowo wygładzany obraz jest zbyt rozmazany i w takim wypadku warto z tej techniki zrezygnować i ewentualnie pokusić się na coś innego. Alternatywy zależą od gry, więc czasami trafi się SMAA, innym razem MLAA, Nvidia ma znowu swoje MFAA, czyli bardziej wydajną wersję standardowego MS, do wyboru, do koloru. W każdym razie rzadko dziś staje się przed dylematem 15 klatek na sekundę albo ostre jak brzytwa krawędzie. Jeszcze inna sprawa to temat rozdzielczości. Ta ciągle się zwiększa, co przy raczej stałych rozmiarach monitorów oznacza, że potrzeba wygładzania jest mniejsza. Dlatego dzisiaj rzadko się widzi te oldschoolowe tryby na przykład 16-krotnego antyaliasingu, dlatego że przy wysokiej rozdzielczości tego typu ustawienie jest po prostu marnowaniem mocy obliczeniowej komputera. Następne w kolejce są ultrarealistyczne włosy. No, ultrarealistyczne, na pewno bardziej niż te standardowe. Zarówno AMD, jak i Nvidia już parę lat temu wprowadziły technologie mające symulować włosy zbliżone do tych prawdziwych. W obu przypadkach chodzi o to samo, czyli podzielenie fryzury bohatera lub bohaterki na pojedyncze pasemka włosów, dzięki czemu wyglądają lepiej i ich fizyczne reakcje są bardziej wiarygodne. Problemu nie trzeba daleko szukać. W takim Wiedźminie 3 Nvidia Hairworks generuje średnio 30 tysięcy włosów na głowie Geralta plus jakieś 6 tysięcy, które dodaje broda. Te liczby rosną nawet do 100 tysięcy na zbliżeniach, a do tego dochodzą inne postacie, w szczególności różne futrzaki. Setki tysięcy dodatkowych obiektów, które reagują na wiatr, światło itd. Komputer ma co do roboty. Rise of the Tomb Raider wykorzystuje z kolei Pure Hair, czyli zmodyfikowane TressFX od AMD. Tutaj ciekawą rzeczą jest to, że pojedyncze pasma są połączone w grupy, tak żeby na przykład fizyka nie musiała być obliczana dla każdego włosa z osobna i to już trochę poprawia wydajność, chociaż efekt wciąż jest kosztowny. Zazwyczaj tego typu opcje mają jakieś stany pośrednie, na przykład mogą działać tylko na głównym bohaterze i w takim wypadku dobry sprzęt nie powinien już specjalnie zgrzytać. Pamiętajcie jednak, że z tych technologii warto korzystać tylko wtedy, kiedy macie jeszcze w zapasie parę FPS-ów. Jeśli już balansujecie na krawędzi, to nie ma się co cackać. Bujne włosy mogą Wam zabrać nawet 10 klatek na sekundę. Pozostaje więc wyłączyć. Albo można się też ostrzec.
Masz brzytwę i nożyczki? To dobrze, ostrzyżesz mnie.
Numer 4. Cienie. Fundamentalny element naszego oświetlonego świata. Cienie są jak yin dla yang, którym jest światło i bez nich wszystko jest po prostu płaskie. Sami zresztą widzicie. Rzecz w tym, że o ile wciąż wykorzystuje się czasami cienie statyczne, czyli takie, które są na stałe naniesione na tekstury, większość gier operuje dziś dynamicznym oświetleniem, rzucającym równie dynamiczne cienie. Niby drobny element, a jednak sporo kosztuje. Wygenerowanie cieni wiąże się z uwzględnianiem każdego źródła światła w danej scenie, następnie lokalizacji obiektów, które rzucają cienie oraz w końcu tych, na które cienie są rzucane. Większość gier pozwala jednak kontrolować jakość cieni i zazwyczaj chodzi tutaj o ich rozdzielczość. Jako że wpływa to na szczegółowość wszystkich tych obliczeń związanych z oświetleniem, to można tutaj sporo zaoszczędzić. Przy okazji tego ustawienia warto jednak poruszyć jeszcze inną kwestię, a mianowicie różnicę pomiędzy najwyższymi ustawieniami a tymi o stopień niższymi. W szczególności w wypadku cieni często jest tak, że najbardziej wypasiona jakość kosztuje sporo mocy obliczeniowej, chociaż wizualnie wcale nie musi być widoczna na pierwszy rzut oka. Weźcie to pod uwagę, konfigurując grę, bo zazwyczaj, żeby cieszyć się efektowną grafiką, nie musicie ustawiać wszystkiego na ultra, a parametry bardzo wysokie już robią robotę. Jeśli chodzi o same cienie, to rzecz nie kończy się na jakości. Niektóre gry mogą oferować ustawienia związane z dystansem czy ilością cieni, a poza tym jest to element, z którym jest powiązane kilka dedykowanych technologii. Mogliście się na przykład w Assassin's Creed spotkać z PCSS, czyli kolejną technologią NVIDII rozwijaną jako Percentage Closer Soft Shadows. W skrócie chodzi o symulowanie efektu zmiękczania cieni wraz z tym, jak zwiększa się odległość pomiędzy obiektem rzucającym cień, a powierzchnią, na którą jest on rzucany. W takim Asasynie dodatkowo dochodzi zwiększanie rozdzielczości i parę innych filtrów, które ostatecznie sprawiają, że tym bardziej mamy do czynienia z efektem zarezerwowanym dla entuzjastów, z również budzącą entuzjazm zawartością obudowy. Dalej mamy listowie, tudzież podszycie. <clears throat> Tak, drzewka, krzewy, trawa i inne takie. Natura. Natura potrafi napsocić, jeśli chodzi o wydajność. W szczególności w grach z otwartym światem możecie się spotkać z opcjami kontrolującymi zagęszczenie tego typu elementów albo odległość, na której będą one rysowane. Maksymalne ustawienia często zabijają sporo FPS-ów, ale tutaj uwaga. Przy tym punkcie dochodzimy do kolejnej zmiennej, a mianowicie tego, na co dokładnie wpływa dany parametr. W tym wypadku mówimy przede wszystkim o procesorze, jako że więcej obiektów musi zostać wygenerowanych jednocześnie. Od razu można jednak nawiązać do poprzedniego punktu. Więcej obiektów to więcej obliczeń związanych z oświetleniem, cieniami, być może także fizyką. Oczywiście mówimy nie tylko o trawie, bo to samo będzie się aplikowało do ustawień związanych z generowaniem postaci, budynków czy innych obiektów. Stąd też niepozorne ustawienie tego typu może pociągnąć za sobą sporo różnych elementów, angażując przy okazji kartę graficzną.
Pamiętajcie też o tym, że tego typu ustawienia kryją się pod różnymi nazwami. W Far Cry 4 na przykład pojawia się jakość otoczenia i jakość geometrii, które odpowiadają między innymi właśnie za zasięg rysowania obiektów. Innym, podobnym ustawieniem jest Level of Detail, którego nazwa może być myląca. Chodzi tutaj o popularny zabieg, kiedy obiekty znajdujące się daleko od gracza są generowane w niższej jakości, a więc przy wysokiej wartości takiego ustawienia będą one zachowywały swój wygląd, naturalnie kosztem wydajności. Trawa trawą, ale skoro mówiliśmy już o cieniach, to nie może zabraknąć wzmianki o oświetleniu. Dynamiczne oświetlenie to oczywiście bardzo złożona rzecz, ale nie zawsze mamy szansę ją kontrolować. Zależnie od gry, oprócz cieni mogą się jednak pojawić różne ustawienia związane z samym światłem, które potrafią mieć duży wpływ na wydajność. Wystarczy zerknąć na Fallouta 4 i parametr godrays. Znany efekt, mocne promienie słońca, które oświetlają otoczenie. Tutaj jednak jest to integralny element oprawy wizualnej i ma dynamiczny wpływ na wiele różnych obiektów, tak więc stopień jego zaawansowania ma duże znaczenie dla tego, jak gra działa i wygląda. Bardziej popularnym ustawieniem jest dziś jednak Ambient Occlusion. Upraszczając, chodzi tu o ustalenie tego, w jak dużym stopniu każdy punkt jest wystawiony na światło. Dzięki temu określone miejsca są mniej lub bardziej mroczne i całość otoczenia, jak i poszczególne obiekty zyskują na głębi. Ambient Occlusion można wyłączyć całkowicie, ale jeśli zostało odpowiednio zaimplementowane, to jest warte świeczki. Tak więc, jeśli już się zdecydujecie, zazwyczaj pojawia się kilka wariantów do wyboru. SSAO to już prawie dziesięcioletnia i domyślna technika, która nie jest jednak najbardziej precyzyjna. Odpowiedzią na to było HBAO przygotowane przez Nvidia, które doczekało się parę lat temu ulepszonej wersji Plus, poprawiającej zarówno wygląd, jak i wydajność. Dzisiaj żadne z tych ustawień nie są może najbardziej wymagające, ale w porównaniu do wielu innych, które mają znikomy wpływ na wydajność, warto brać AO pod uwagę w sytuacji, w której zależy Wam na każdej klatce. Są jeszcze jednak oczywiście mity, czyli ustawienia, które mogą Wam się kojarzyć z bardzo obciążającymi dla komputera, mimo że tak naprawdę wcale takie nie są. Na pierwszym miejscu będzie chyba jakość tekstur, czyli parametr obecny praktycznie w każdej grze. Jakość tekstur przekłada się po prostu na rozdzielczość, w której są ładowane. W tym wypadku nie oznacza to jednak, że obliczenia stają się bardziej skomplikowane, a zamiast tego większe tekstury potrzebują po prostu więcej miejsca. Dlatego ten parametr jest powiązany bezpośrednio z ilością pamięci RAM, którą posiada wasza karta graficzna, czyli video RAM. Jeśli macie jej wystarczająco, to podbijanie jakości będzie miało znikomy wpływ na wydajność. Jeśli jednak pamięci zabraknie, to gra może się w pewnych momentach po prostu zatrzymywać, doczytywać tekstury na waszych oczach albo w ogóle nie uruchomić. Musicie więc myśleć tutaj w nieco innych kategoriach i pamiętać też, że często różnica pomiędzy maksymalną a wysoką jakością nie jest aż taka duża. Jeszcze jednym mitem, czy też po prostu niezrozumianym parametrem jest synchronizacja pionowa. O tym też robiłem osobny materiał, więc tutaj tylko w skrócie. Domyślnie przy włączonym V-Syncu, jeśli gra nie jest w stanie się zsynchronizować z odświeżaniem monitora, czyli na przykład utrzymać 60 klatek na sekundę, to faktycznie pojawią się brutalne spadki do połowy, czyli 30 FPS-ów.
Większość współczesnych gier wspiera jednak potrójne buforowanie, tak więc jeśli macie to ustawienie aktywne, V-Sync nie powinien już sprawiać takich problemów. No i to by było na tyle. Oczywiście w każdej grze może się znaleźć inny parametr, który ma duży wpływ na wydajność. Znaczenie będzie też miała specyfika danego tytułu, no bo na przykład jakość wody będzie ważniejsza w grze, w której jest po prostu dużo wody. Weźcie te zmienne pod uwagę w momencie, w którym walczycie z parametrami graficznymi, a będziecie bezpieczni. Mam nadzieję, że czegoś się dzisiaj nauczyliście i dzięki za uwagę. Trzymajcie się.